Witaj, świecie! Dzień dobry, przyjaciele. Zapraszam Cię, cudowna duszo, na medytację. Chodź ze mną na spacer albo w ciszy swego pokoju, przestrzeni. Znajdź cudowne miejsce, że nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Wyobraź sobie łąkę i wróć do miejsca, gdzie byłeś jeszcze dzieckiem. I przytul to dziecko do swojego serca. Przytul siebie. Spójrz swojemu dziecku głęboko w oczy. Może o nim zapomniałeś, zapomniałaś. Może nawet nie chce na ciebie spojrzeć. Powiedz mu albo jej: oto jestem, spójrz na mnie. Oto jestem. Przepraszam, że o tobie zapomniałem, zapomniałam. Oto jestem. Uśmiechnij się do mnie. Oto jestem. Daj mu kwiat. Kwiat zaufania i miłości. Kwiat życia i wdzięczności. Że przez całe życie towarzyszy ci ono. Podziel się z wewnętrznym dzieckiem swoim życiem, swoimi przeżyciami, bo ono przez całą drogę życia było z tobą. Ono jest w tobie. A teraz powiedz mu o wszystkich zdarzeniach, ale spróbuj powiedzieć mu o wszystkich zdarzeniach radości. Za co jesteś wdzięczny sobie.
Dotknij tego razem z wewnętrznym dzieckiem. Te chwile dają nam moc i siłę. Te chwile dają nam moc uzdrawiania swojej duszy. Wróć do tych chwil często. Do cudownych chwil w swoim życiu, gdzie naprawdę byłeś szczęśliwy, szczęśliwa. I wiedz jedno, że nie jesteś sam, sama. I teraz powiedz swojemu wewnętrznemu dziecku. Jesteśmy razem. Kocham Ciebie. Kocham Ciebie, kocham cały świat z Tobą. I kreuję swoją rzeczywistość w miłości. I jestem szczęśliwa, szczęśliwa. Często powtarzaj, patrząc w lustro swojej duszy. Uczę siebie kochać. Uczę się siebie rozumieć. Masz prawo popełniać błędy. Nie sabotuj siebie. Uczę siebie kochać. A teraz weź wewnętrzne dziecko za rękę i spójrz w promienie słońca. I powtórz, uczę siebie kochać. Moje życie jest lustrem. To, co mówię, zostaje. Jest jak lustro. To, co czuję, jest lustrem. To, co kreuję, jest lustrem. To, co wysyłam w świat, jest lustrem. A teraz otwórz swoje oczy i zacznij ten nowy dzień z energią światła i miłości.
I uśmiechnij się, a świat wyjdzie ci naprzeciw. I kreuj swą rzeczywistość, swoje piękno według swego wewnętrznego credo. Niech się darzy.